O samym Lesznie mamy bazę informacji na temat hoteli, mamy ośrodki wypoczynkowe, mamy kulturę, to co się dzieje w mieście, mamy historię, jak również każde 10 produktów turystycznych, które miasto stara się promować, w tym szlaki kajakowe, piesze, rowerowe. Dla każdy coś tutaj znajdzie, coś dla siebie. Mamy także członków wspierających naszej organizacji, tak na przykład dzisiaj Hotel Wieniawa i Motel Eden, którzy są sponsorami dzisiejszego konkursu, czyli wejściówka dla dwóch osób na bal sylwestrowy w hotelu Eden oraz 10-godzinny karnet na basen Akwawit. Jak już mówiłem wcześniej, w każdy kolejny dzień będzie również konkurs, również ufundowany nagrodę przez innego sponsora. Turystyka aktywna bardzo, bardzo prężnie się rozwija w ostatnim czasie, jak również turystyka kulturowa. Także duże grono zainteresowanych chciałoby przyjechać z wycieczką i zwiedzić trochę kultury w naszym mieście, także dlatego też osobna ulotka dla takich jednostek też jest przygotowana.
Czym Leszczyńskie Muzeum wyróżnia się na tle innych i skąd pomysł na takie nietypowe siedziska?
Ja myślę, że wyróżnia się tym kartonem, tą tekturą, bo drugiego takiego stoiska, jak patrzyłem, nie ma. No i nie ma takiego drugiego stoiska, takiego drugiego muzeum, które by miało w ogóle mecenasa. Jesteśmy jedyni tutaj i z tego, co się zorientowałem, na pewno w Wielkopolsce. W tym roku skupiliśmy się na tym, że chcemy pokazać się wszystkim zwiedzającym od strony właśnie tego mecenasa, czyli że, bo to nas wyróżnia spośród wszystkich, czyli że kogoś takiego mamy, że warto mieć w ogóle mecenasa, że warto o niego zabiegać, że warto w ogóle w przypadku, teraz kierując ofertę do sponsorów, że warto w przypadku sponsorów wspierać kulturę, bo to się obraca korzyść obustronnie i dla nas, wiadomo, bo jest więcej imprez, my możemy się promować, mamy na to pieniądze, a z drugiej strony sponsor ma taką korzyść, że się w sposób nietypowy, uważam niestandardowy, nie tylko przez sport, bo to najłatwiej, może się promować. W taki sposób, można powiedzieć, taki delikatny, miękki, nie agresywny, nie poprzez reklamę, ale właśnie wspierając coś wartościowego. Zabytki, imprezy kulturalne wyższych lotów. Nasze stoisko przyciąga dużą uwagę i szczególnie przyciągają te fotele, które mieliśmy tu przed chwilą właśnie ludzi z Włoch, Którzy się już zainteresowali.
Jaka jest funkcja muzeum? Co muzeum może zaoferować współcześnie? Bo wiemy, że kojarzy się muzeum z czymś starym, nieciekawym. Jak Państwo działacie, żeby zmienić ten wizerunek?
No właśnie nasza działalność jest chyba takim dobrym przykładem na to, że można robić coś inaczej. Że wychodzimy, szczególnie właśnie wychodzimy w sposób taki inny do ludzi poprzez działania różnego rodzaju promocyjne. My się reklamujemy i w mediach, czyli w prasie, w radiu, w telewizji, na billboardach, organizujemy koncerty.
Ci sarà un azzurro più intenso in un cielo più immenso, ci sarà la tua ombra al mio fianco vestita di
Myślę, że to zależy, kto czym się interesuje. Pan na przykład interesuje się sportami wodnymi, ale jeżeli ktoś interesuje się sportami powietrznymi, czyli szybownictwem, na pewno słyszał o Lesznie, żużlem, więc myślę, że ma niewątpliwe atuty i przede wszystkim stawia na charakterystyczne elementy i takim charakterystycznym elementem na pewno jest król i Leszno po królewsku.
Leszczyńskimi. Tam. A tak, no oczywiście.
To jest rozpoznawalne.
Niektórzy na przykład bardziej stawiają na to, żeby jakieś gadżety zgarnąć, coś ciekawego i tak dalej, a niektórzy to się skupiają raczej na tym, żeby właśnie spędzić jakoś czas interesująco.
A to są ludzie, którzy przychodzą, bo znają Wielkopolskę i Leszno i chcą coś znajomego zobaczyć? Czy ludzie, którzy nie byli, nie interesowali się i chcą się czegoś dowiedzieć?
Na razie spotykałem ludzi z innych regionów Polski.
Dzisiaj jest pierwszy dzień targów, także są to targi branżowe. Jest to zupełnie coś innego. Dopiero w sobotę zobaczymy, czym interesują się turyści.
Prezentujemy przede wszystkim Jezioro Sławskie, które jest piękne i coraz bardziej czystsze. A mamy też ofertę hotelowo-turystyczną Sławy. A oczywiście wszystkie inne ośrodki typu Ośrodek Sportu i Rekreacji, Sławskie Centrum Kultury. A też oczywiście dali nam swoje materiały, też oczywiście promujemy, wystawiamy. Konkursy, niespodzianki niestety nie, ale mamy dużo ciekawych gadżetów.
Proszę Pana, jak tu widać zresztą na naszym stoisku, promujemy turystykę, jak to szlaki rowerowe, szlaki piesze, kajakowe, wodne, z różnego rodzaju turystyki można u nas skorzystać. Mamy tutaj ulotki, które prezentują, opisują nasz region, nasze piękne okolice.
No, Gostyń, to raczej starostwo powiatowe w Gostyniu, czyli cały powiat gostyński, słynie z różnorodnych atrakcji turystycznych. No, najważniejszym wyróżnikiem dla wszystkich to pewnie jest Święta Góra, czyli bazylika na Świętej Górze w Gostyniu. Ale też coraz intensywniej zaczyna być uprawiana ta turystyka aktywna na wytyczonych szlakach. Między innymi przez teren powiatu gostyńskiego jest wytyczony fragment traktu chłapowskiego, to jest szlak konny 84 km przez stanicę konną w Bogusławkach, Ludwinowie, ale też dużo starszy szlak Wielkopolska Podkowa, też przez teren powiatu gostyńskiego.
Jakie gadżety i ciekawostki przygotowaliście Państwo dla zwiedzających?
Więc przede wszystkim jako nowość to jest mapa powiatu, na której są naniesione i zaznaczone wszelkie atrakcje turystyczne, także to nie gadżet, tylko to jest no, przydatna rzecz dla turystów aktywnie uprawiających tą turystykę, także myślę, że warto do tej mapy sięgnąć. Znana już pozycja, ale bardzo ciekawie edytorsko wydana. Tu są sfotografowane najważniejsze atrakcje turystyczne powiatu gostyńskiego.